Są takie lektury, które sobie człowiek chce poporcjować, żeby przyjemności czytania starczyło na dłużej i tak próbowałam zrobić z Krafftówną w Krainie Czarów, ale potem sobie uzmysłowiłam, że jeżeli coś mi smakuje, to muszę po prostu przeczytać od razu. Krafftówna w Krainie Czarów, a dzisiaj razem z nami Remik Grzela, czyli autor wywiadu rzeki z Barbarą Krafftówną.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No to zacznijmy od historii pewnej znajomości, czyli od waszego pierwszego spotkania, bo ja po tej lekturze mam wrażenie, że za co dziękuję, miałam okazję poznać panią Barbarę i mam ochotę na więcej, bo odsłoniła bardzo dużo. Historia waszego spotkania, waszej znajomości.
Pierwszy raz zobaczyliśmy się na promocji mojej książki Rozum z pokornią. To był rok dwa tysiące w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Ja wiedziałem oczywiście, Barbara Krafftówna, legendarna aktorka, ale e, tak się stało, że e, w tej książce była rozmowa z Hanną Krall. One są rodziną, to znaczy syn pani Barbary i córka Hanny Krall byli małżeństwem. I Hanna Krall przyprowadziła Barbarę Krafftównę jako swojego gościa na to spotkanie. Mnie było naprawdę szalenie miło, ale wtedy się nie, nie poznaliśmy. Znaczy nie było takiej okazji, żeby ze sobą porozmawiać. I minęło parę lat. Powstał monodram Uwaga, złe psy, reżyserował to Michał Siegoczyński, to był mój tekst i grała Małgorzata Rożniatowska. I ten monodram taki mały, czterdziestominutowy, o żonie Jerzego Szaniawskiego, a Anicie Szaniawskiej, e, która w jakiś sposób przyczyniła się też do jego śmierci. Była, właściwie była taką stalkerką, zawładnęła nim, e, nie mógł uciec od tej kobiety. E, mnie to zafascynowało, musiałem to opisać. I potem, kiedy ten malutki monodram był grany, okazało się, że Małgorzata Rożniatowska jest tak wspaniała, charyzmatyczna i tak porusza ludzi, dyrektorów teatrów i jurorów, że zaczęła tym monodramem wygrywać wszelkie możliwe festiwale. Między innymi festiwal teatralny w Kaliszu, gdzie wygrała z Teatrem Narodowym i Teatrem Dramatycznym. Bardzo to było dla mnie szczęśliwe. I pani Barbara Krafftówna słuchała w radiu rozmowy ze mną i z Michałem Siegoczyńskim u Andrzeja Matula i zadzwoniła do radia.
Potęga radia.
Po, tak, potęga radia, po, yy, <clears throat> po mój numer telefonu. Andrzej Matul go przekazał. No i usłyszałem ten głos w telefonie, yy, dźwięczny, bardzo charakterystyczny Krafftówna. Yy, I czy ja mógłbym się z nią spotkać u Wedla na Szpitalnej, bo yy, potem to się właściwie stało jej biuro. Do, do, do dzisiaj tam kwatera główna, najczęściej można ją spotkać.
Biuro i kwatera główna, jak mówi.
No i się spotkaliśmy i pani Barbara akurat wracała do Polski po wielu latach w Ameryce i zapytała, czy nie napisałbym dla niej sztuki na sześćdziesięciolecie pracy artystycznej. No dla mnie to było w ogóle jakieś no, niesamowite wyróżnienie, ale prawdę mówiąc nie, nie za bardzo miałem temat, nie za bardzo miałem pomysł.
I umówiliśmy się, że spotkamy się jeszcze raz i ja przedstawię jakieś propozycje. No więc przyszedłem po raz drugi i miałem trzy pomysły. Przy czym akurat monodram o Marlenie Dietrich, bo od tego się zaczęła nasza przygoda, to się nazywało Błękitny Diabeł. I to była historia napisana na bazie moich rozmów z sekretarką Marleny Dietrich, z którą się spotykałem w, w Paryżu, nieżyjącą już panią Normą Bosquet. I fascynująca zresztą przygoda sama w sobie dla mnie, te spotkania z sekretarką Marleny Dietrich jakby z, z dwóch powodów. To, to oczywiście tylko, tylko e, wtrącę, bo jej mąż też był bardzo, jej mąż był bardzo wybitnym francuskim pisarzem. Jego wielką miłością był Franz Kafka, o którym napisał też wspaniałą sztukę. To się nazywało Kafka w Auschwitz. Więc ja miałem z nią jakby dwa tematy. Z jednej strony Kafkę, którym się sam zajmowałem, a z drugiej strony Marlenę Dietrich, której ostatnie lata były fascynujące, bo nikt ich nie opisał. A ta pani była z nią do końca. I ona przynosiła mi na przykład taką reklamówkę papierów, położyła mi na, na kolanach. I zacząłem wyciągać żółte karteczki, a to były takie karteczki, które Marlena Dietrich pisała w łóżku i nikt ich wcześniej przede mną nie widział, więc w ogóle
Odkrywanie człowieka z takiej codzienności.
odkrywanie... I opowiadam to pani Barbarze Krafftównie, że właśnie miałem taką przygodę, że, że Marlena Dietrich, że bardzo to by było ciekawe, gdybym e, napisał to od strony takiej podwójnej gry. No i e, pani Barbarze się ten pomysł nie bardzo spodobał. Uważała, że monodram to jest, y, mówiła, że to jest jak masturbować się na scenie, to jest bez partnera, to w ogóle mm, trudne, po, trudne początki.
Trudne początki, jak słyszę.
Pozostałe propozycje nie, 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 nie przeszły, ale powiedziałem, dobrze, to może ja będę pisał we fragmentach i będzie pani czytała ten tekst i sama zdecyduje, czy, czy jakby warto pójść w tę stronę. Nie wiem, czy to już nie pamiętam, czy było na pierwszym spotkaniu, czy na drugim. Ja podejrzewam, że na pierwszym ona mi podała bardzo precyzyjne daty, kiedy nasz spektakl będzie i gdzie grany. I kazała mi otworzyć kalendarz i wpi- wpisać, że tam dwudziestego, nie wiem, listopada w, w Teatrze Muzycznym w Gdyni, kiedy w teatrze postanowione.
Postanowione. Wyobrażam sobie ciężar odpowiedzialności, jaki poczułeś.
I ja po prostu mówię, ale jak to, nie mamy tekstu jeszcze, powiedzmy, że był lipiec, czy <laughs> nie ma, nie mamy pomysłu, nie mamy tekstu, są terminy.
Nie ma tekstu, ale terminy już są.
I tylko tak trzeźwo zapytałem, czy te teatry są powiadomione. Na co pani Barbara odpowiedziała, jeszcze nie, ale będą.
Koniec, kropka. Pan pisze.
No i koniec, kropka. I tak się stało. Rzeczywiście, jak przyniosłem pierwszą kartkę Błękitnego Diabła, pani Barbara właściwie postanowiła, że to jest ten tekst, który chce robić.
Podobało jej się chyba to, że to było takie y, autoironiczne wobec aktorki też w jakimś sensie, bo zaczyna się, zaczynał się ten spektakl taką sceną, że Marlena Dietrich, już stara, zamknięta w swoim domu, ogląda swoje stare filmy i cały czas je komentuje. I te komentarze to są w stylu: nie mogę już tego oglądać, to jest straszny kicz, jak można było coś takiego zrobić, jak można było tak zagrać. Potem jakby moja rola polegała też na tym, żeby pani Barbara mogła w ten spektakl, bo takie było założenie jej jubileuszu, mogła tym spektaklem pokazać niejako swój warsztat, to znaczy warsztat aktorki. Nie tylko, że gra postać, ale też w jakimś sensie, że <clears throat> gra aktorkę, która gra postać. I tam zna- znalazły się trzy role w gruncie rzeczy, bo pierwszą postacią, którą widzimy na scenie, jest Marlena Dietrich. W czasie spektaklu w pewnym momencie okazuje się, że to nie jest Marlena Dietrich, tylko to jest sekretarka Marleny Dietrich, która ją gra. A w finale spektaklu jest Barbara Krafftówna, która gra sekretarkę, która zagrała Marlenę. Więc jakby było takie
Wymaga też dużej uważności od widza, żeby wszedł w tę opowieść.
dużej uważności, a od pani Barbary wymagało też, yy, żartem powiem, dosyć ciężkiej głowy, dlatego że yy, Krafftówna nigdy poza sporadycznymi przypadkami nie, nie gra w prywatnych włosach, to znaczy, to znaczy wszystkie role gra w perukach. I tutaj grała trzy role, grała też siebie. No więc miała rudą perukę na końcu, którą zakładała, ale wcześniej miała perukę Marleny. Pod peruką Marleny miała, miała perukę sekretarki. I jeszcze miała na głowie taki stelaż z mikroportem, bo grała to na dosyć, dosyć dużych też salach e, czasami. Więc rzeczywiście to <laughs> ja sobie tego nie wyobrażam, że można mieć ten stelaż, e, dwie peruki, e, potem zakłada tę trzecią perukę, więc... E, I pokazała rzeczywiście, tak to było napisane specjalnie, żeby mogła trochę odsłonić z tego, kim jest aktor. E, Na przykład e, pamiętam, e, pamiętam taką scenę, gdzie jako Marlena Dietrich w ostatnim filmie, gdzie David Bowie zagrał tę scenę z nią,
A rozmawiamy w dniu, kiedy dowiadujemy się, że, że odszedł, tak?
że odszedł.
Kilka dni tak naprawdę po premierze tej ostatniej płyty Black Star.
Tak. I, I tam jest taka scena między Marleną Dietrich i Davidem Bowie, gdzie on jest gigolo i rozmawiają. I Marlena Dietrich wie, że będzie bardzo krótko na ekranie w tym ostatnim swoim filmie. W związku z czym jakby niejako postanawia E, uczyć się, żeby pauzy były coraz dłuższe i przeciągać sylaby, tak żeby nie była na ekranie minutę, tylko nie wiem, trzy minuty.
Tylko dłużej, tak.
Jest taka scena napisana w naszym spektaklu, gdzie pani Barbara jakby pokazuje, jak będzie przedłużała ten tekst, jak długo będzie go mogła mówić. A druga scena, taka, która mnie bardzo poruszyła, ale też wiele osób mi na to zwróciło uwagę, w pewnym momencie ona przebiera się w tę suknię Marleny Dietrich, taką słynną, długą, jasną suknię. Krafftówna robi to tak, że właściwie robi to w półcieniu, na, robiła, e, już nie gra tego spektaklu od jakiegoś czasu, pół, w półcieniu, w półcieniu na, na scenie, właściwie to prawie zgaszone światło jest i jakby mm, mm, zmienia ten swój kostium, który miała, na tę suknię i to bardzo długo trwa, to znaczy, nie wiem, to trwa minutę, półtorej minuty, może dwie minuty, nic się na scenie nie dzieje, tylko widzimy to, jak ona jakby się siłuje z założeniem butów, z zapięciem.
A szkoda, bardzo bym chciała zobaczyć jeszcze na scenie.
Nikt jej w tym nie pomaga, bo też to jakby o, o to chodziło, żeby zostawić tak tę i postać, i aktorkę, i prywatnie Krafftównę zostawić na chwilę samą na scenie. To było bardzo poruszające.
Remik, w książce też zdradzasz, jak wygląda współpraca z reżyserem na przykład. No i pani Barbara y, jawi mi się jako taka postać, która potrafi postawić na swoim. Czyli są na przykład skróty, których teoretycznie trzeba dokonać, więc stoisz nad panią Barbarą i mówisz, że no to trzeba wyrzucić, bo za długo. I wywiązuje się dość ciekawy dialog.
Skróty w moim tekście zresztą, których pani Barbara nie pozwala, bo ja, ja, ja już uważałem na próbach czasami, że, że czegoś jest za dużo, że jest za dużo tekstu, że przegadane.
Dokładnie. Że przegadane.
I pani Barbara jakoś tam na początku brała pod uwagę, po czym przychodziła na następną próbę i w ogóle nie przywracała ten tekst. No więc pytałem, dlaczego, przecież to jest wyrzucone, to jest... Ale to musiała przywrócić. Ja mówię, ale to jest mój tekst. A pani Barbara mówiła, ale ja to gram. Jakby miała taką, cały czas się mierzyła z tym. To jest też, ja obserwowałem jako aktorkę przygotowującą rolę. I to jest też ciekawe, bo też krytycy teatralni często jakby też nie, nie biorą pod uwagę różnych aspektów też przygotowania roli. Zresztą bardzo mało zajmują się moim zdaniem aktorstwem i opisywaniem aktorstwa. Raczej e, każdy wieczór jest inny, aktor też jest w różnych stanach, inaczej się z tą rolą mierzy. Jednego dnia próbuje coś innego, następnego dnia od widzów.
Dostaje też bardzo różną energię od widzów, co bardzo wpływa na to, co się dzieje na scenie.
<clears throat> I pani Barbara Krafftówna rzeczywiście jest taką aktorką bardzo współczesną, która nie ma gotowej, jakby nie ma gotowej roli. To znaczy ona cały czas się, cały czas się mierzy. Próby, które ja podglądałem, najpierw próby jej monodramu, ale później zwłaszcza spektaklu Oczy Brigitte Bardot, gdzie gra z Marianem Kociniakiem, reżyserował Maciej Kowalewski. To pisałem na jej osiemdziesiąte urodziny w, te, w Teatrze na Woli był ten spektakl, gdzie widziałem, że Marian Kociniak się denerwował bardzo. To znaczy on przychodził z gotowymi pomysłami, propozycjami i No, jakby uważał, że, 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 że ta propozycja jest dobra.
Praca domowa została odrobiona, czas ją wdrożyć.
Tak, i jakby wchodził z czymś, co, czego nie zmieniał. Natomiast pani Basia w ogóle tam ani sobie, ani jemu nie odpuszczała. Właściwie cały czas jakby zaczynała od początku. To znaczy ciągle jakby zaczynali od zera. On się strasznie irytował. Ja trochę zapisałem tych dialogów, one są w książce. On się strasznie irytował. Mówi: Basiu, ja myślałem, że ja się spotkam z wielką aktorką, a ty się zachowujesz, jakbyś chodziła do szkoły teatralnej. Bo rzeczywiście ona właściwie wszystko rozbierała na najmniejsze, najdrobniejsze elementy. Zadawała pytania, mówiła niuansiki niuansików, pytanie od, py- od pytania. To dla reżysera może być bardzo deprymujące. I ja obserwowałem taki moment pęknięcia, który też opisuję, zresztą zapytałem Maćka Kowalewskiego, pokazałem mu ten tekst, czy mogę to, czy mogę to opublikować w książce, on się na to zgodził. Taki tekst, kiedy właściwie on pękł w pewnym momencie, to znaczy kiedy nie bardzo mógł jako reżyser się odnaleźć w tej, w tej sytuacji. Co skończyło się taką eskalacją trochę, takim wybuchem nieskierowanym wobec aktorów, ale wobec tych mniej koleżanek, które były na, na sali. I, I potem obserwowałem, w jaki sposób pani Barbara Krafftówna najpierw go karci, da mu taką, taką ustawia, tak uroczo oczywiście, ale jak ustawia tę sytuację najpierw, żeby mieć porozumienie z nim, a później w jaki sposób to łagodzi, żeby nie było żadnego nieporozumienia w zespole.
Ustawia rolę jasno.
I to, to nie była jedna próba. Znaczy pani Barbara i przyniosła jakieś prezenty i wymusiła na, na, na Maćku właściwie dialogiem z, z, ze sztuki, żeby ją objął, żeby ją przytulił, żeby jakby doszło do czegoś bardzo e, intymnego między reżyserem a aktorem. I to jest, no to była piękna szkoła. To było rzeczywiście, dała nam wszystkim, dała nam wszystkim szkołę. Więc to jest aktorka bardzo świadoma, absolutnie skupiona na swojej pracy, zawsze do wszystkiego przygotowana, nawet do autoryzacji książki, bo autoryzacja książki wyglądała, pierwszy raz się z czymś takim zetknąłem, bo <laughs> myślałem, że będziemy parę dni siedzieć i rozważać każdy akapit. A pani Barbara przyszła ze spisem poprawek i mówiła tylko strona piąta, wers siódmy, od góry, słowo takie i takie.
Takich bohaterów można życzyć wszystkim.
Ja w ogóle, <laughs> ja o nie miałem, bo myśmy autoryzowali tę książkę w, nie wiem, w pół godziny czy w godzinę. Byłem naprawdę zdziwiony, bo przyszła przygotowana do autoryzacji tekstu. Jest rzeczywiście osobą, która jest przygotowana do wszystkiego, co, robi.
Przygotowanie to jest taka rzecz bardzo jakby dorosła, związana z dojrzałością, ale dla mnie też pani Barbara ma w sobie dużo z takiej dziewczynki. I przypomniałam sobie inną z twoich rozmówczyń, panią Danutę Szaflarską, która powiedziała takie zdanie, które cały czas mi dźwięczy w głowie. Wiek niekoniecznie musi mieć coś wspólnego z człowiekiem. I ja na przykład dopiero jak skończyłam czytać książkę, to sobie jeszcze raz uzmysłowiłam, że pani Barbara ma osiemdziesiąt osiem lat, ale w tej opowieści ona jest dla mnie taką kobietą, dziewczynką. W ogóle nie myślę o jej wieku. Jestem zachwycona apetytem bardziej na życie niż zastanawianiem się, ile ktoś ma lat. Czyli faktycznie tutaj te, to zdanie się sprawdza. Wiek niekoniecznie musi mieć coś wspólnego z człowiekiem.
Bo jest, jest coś chyba w charakterze, co się ma albo nie ma, ale też to, na co mi zwróciłaś uwagę, rozmawialiśmy o tej książce, że apetyt na życie może być decyzją, którą podejmujemy.
Tak, że to jest kwestia decyzji i to nie takiej, którą można podjąć raz na zawsze, ale każdego dnia w takim codziennym trudzie.
Tak, czyli że wychodzę z domu i się czymś zajmuję, prawda? Że, albo że muszę się do czegoś przygotować, czyli że jestem w jakimś nieustannym krzątaniu się i z mojej obserwacji wśród moich rozmówczyń różnych książek czy, czy bohaterek tekstów były pani Julia Hartwig i Danuta Szaflarska, i bohaterka mojej książki Było więc minęło, pani Joanna Penson. Mniej więcej to samo pokolenie, pani Danuta Szaflarska oczywiście, Nestorka, ale <clears throat> one wszystkie jak mówiły o, o tym, o tej potrzebie wyjścia do ludzi i, i zrobienia czegoś, to znaczy, żeby się nie zamykać i nie rezygnować, tylko że, żeby przyjmować, przyjmować życie nie, nie nawet takie, jakie jest, tylko żeby, żeby temu życiu coś narzucać, żeby się przygotowywać do tego, jak się też żyje.
Pokolenie.
Krafftówna, tak.
Nadać smak. Żeby smakować, trzeba ten smak znaleźć.
I powie, powiedziała mi też yy, pani profesor Joanna Penson, bohaterka mojej książki Było więc minęło, jak ostatnio się z nią widziałem, całkiem nie tak dawno w, w Sopocie, która mając dziewięćdziesiąt kilka lat nadal pracuje w biurze Lecha Wałęsy i, i, i z nim. I e, powiedziała mi, że nawet jeżeli jest taka sytuacja fizyczna, że przestaje się widzieć na jedno oko albo ma się problem z poruszaniem, to właściwie y, to przychodzi bez przykrości. To znaczy, dopóki jest y, intelekt, dopóki jest jasność myślenia, dopóki można czytać, jak nie można, nie widzi się jednym okiem, to pani profesor Joanna Penson czyta na Kindlu, sobie kupiła, powiększa tekst i jest na bieżąco dalej w literaturze, że jakby cały czas na, narzucać życiu wymagania. Julia Hartwig, która zawsze Pisała i mówiła o tym, jak się w życiu należy krzątać, że właściwie pracowitość nie może ustać. Że ona gdyby nie musiała się położyć spać, to właściwie by pracowała w nocy.
A zgodzisz się, Remek, z tym, że takie, takie podejście do życia wręcz z człowieka emanuje? Powiedziałaś o pani Julii i ja y, niejednokrotnie się łapię na tym, kiedy ją czasami mijam w Warszawie, że powiedzieć właśnie dzień dobry i ten uśmiech, jakaś taka jasność w twarzy, która jest nie do nazwania, to jest coś w oczach, jakby to podejście do życia, ono wychodzi na zewnątrz. Ono jest widoczne nawet jeżeli nie jest w jakiś sposób demonstrowane, takie subtelne i pełne wdzięku.
Ja miałem dużą przyjemność z tego, że w, chyba w drugim tomie dzienników pani Julia Hartwig zacytowała, zacytowała to, co o niej napisałem kiedyś, a, a scenę pamiętam do dzisiaj. Było w czasie moich studiów tutaj w Warszawie. Pani Julii nie znałem, oczywiście wiedziałem, kim jest, ale nie znałem jej osobiście. Połowa lat dziewięćdziesiątych było jeszcze trochę szaro. No, nie, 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 nie było tylu kawiarni. Pamiętam, ja mieszkałem przy Okólniku, czyli blisko Nowego, Nowego Światu. Pani Julia szła Nowym Światem. Ja tak szedłem chwilę za nią i ona była jak wyjęta z innej, z innego filmu. Ja napisałem, że miałem takie poczucie, jakby pani Julia szła paryską ulicą. Bo rzeczywiście ten świat wokół był inny, a ona jakby nadawała swoją jakąś elegancją, sposobem poruszania się, pe- pewnością siebie też, którą miała jakimś takim wigorem, energią, nadawała temu, co, temu, co było wokół, e, trochę innego rytmu. I, i, I tak zapamiętałem, że jakby szła paryską ulicą. I pani Julia to zacytowała w swoich y, dziennikach, czym sprawiła mi dużą przyjemność, bo tak ta scena została już na zawsze.
I pomyślałam sobie, że w przypadku obu pań, w przypadku pani Barbary i w przypadku pani Julii, to, co też przebija przez ich opowieść, to jest wdzięczność. Wdzięczność za to, co w życiu do nas przychodzi, też pewna taka otwartość na to, co życie niesie. Że nie ma takiego fiksowania się na jakieś plany, które mamy, bo bardzo często myślę, że jeżeli się skupiamy na czymś, co sobie wyreżyserujemy z didaskaliami, rozpiszemy na rolę, to cuda mogą przejść obok. One mają taką otwartość na to, co życie przyniesie i zgodę na to, nawet jeżeli odbiera bardzo cenne rzeczy i ludzi.
Wiesz, to jest tak, jak właśnie są ci, którzy mają tę szklankę, prawda, do połowy pustą, albo od połowy pustą, albo do połowy pełną.
Do połowy.
Ja staram się być w tej drugiej grupie, a bardzo mnie śmieszy zawsze z rozmów kontrolowanych taki tekst właśnie pomiędzy Krzysztofem Kowalewskim a Ireną Kwiatkowską, którego wpuszcza jako pułkownika Zubera najpierw, a potem mówią, że to jest pułkownik Ubek i on prosi o pół szklanki herbaty, na co Irena Kwiatkowska mówi, zdaje się, że chyba nawet mamy taką szklankę. <laughs> I to mnie, wiesz, to mnie śmieszy, ale mówię to jako taką um, kwintesencję tej, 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 te, tego, o czym rozmawiamy, tej, tej myśli o tym, żeby y, jednak, wiesz, nie traktować y, Przypomniałem sobie taki, mam nadzieję, że go nie spalę, bo się autorka za to obrazi, ale taki bon mot Zofii Czerwińskiej, aktorki, która ma bardzo filozoficzne, właśnie jak lec, takie powiedzenia. I ona kiedyś napisała, że najlepsze miejsce na namiot jest zawsze kawałek dalej. I coś takiego ludzie mają w sobie dosyć często, że to miejsce, w którym stawiają namiot, czy swoje życie, czy tam, gdzie są, nie jest tym właściwym ich zdaniem miejscem.
Bo cały czas na coś czekają, że będzie lepiej, że będą fajerwerki.
No tak, a oglądasz potem e, serial Olive e, Kitteridge i tam nie ma fajerwerków, tylko jest życie, które się wypełnia, prawda? Jest kartka za kartką i e, ja też bym chciał, żeby były fajerwerki, a siadam do biurka i, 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 i fajerwerków nie ma, no.
Ale też myślę, że szczęście jest w ogóle poskładane z takich y, drobnostek. Ja ostatnio sobie zaskoczona byłam sama, bo nagle pod koniec roku tak sobie podsumowuję, podsumowuję i nagle olśnienie, że to był najpiękniejszy rok mojego życia. Chwilę potem myślę, no dobrze, nie było żadnych fajerwerków, jakichś przełomów, ale było zdrowo, było dużo miłości, było dużo ludzi, którzy się pojawiali naprawdę w takich miejscach i sytuacjach, w których teoretycznie nie powinno ich być. Taka magia codzienności, pomyślałam sobie, że szczęście czasami jest tak ciche i tak niepozorne, że je łatwo przegapić. Dlatego trzeba zwolnić.
<clears throat> Krafftówna ma coś takiego, bo o niej rozmawiamy, Krafftówna ma w sobie coś takiego, że e, codzienność zamienia w celebrację. Ja się domyślam, tylko mogę się domyślać oczywiście, znając panią Barbarę od dziesięciu lat, że to też kosztuje. To znaczy, że to nie, nie przychodzi tak łatwo. Ale jeżeli już się z kimś spotyka, na coś decyduje, to to zawsze jest rodzaj e, celebracji.
Uwielbiam historię z figami.
No z figami to jest, to, to była no, piękna historia, bo e, wiesz, jestem w pracy, w teatrze, pani Barbara dzwoni, że co robię? No jestem w pracy, to żebym był za dwadzieścia minut na placu bankowym, wiesz, ale co się stało? Ale jest coś ważnego do, do zrobienia. Więc wsiadam w tramwaj, jadę, pani Barbara przyjeżdża innym tramwajem, siadamy na murku, nie w kawiarni, nie gdzieś na murku, przy przystanku i pani Barbara wyjmuje, wiesz, ko- koszyczek, w środku ma serwetkę, w serwetce ma figę, nożyk i w, taką świeżą figę i zaczyna tą figę obierać i, i, i dzielić i mówi, że właśnie koleżanka jej przywiozła z Turcji świeżą figę i chciała się ze mną podzielić.
Jak licealiści.
Że właśnie, i właśnie o figę chodziło.
I właśnie o tę figę chodzi.
To, co właśnie myślę, że w tej książce jest widoczne, że jednak y, kiedyś jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu i dawniej żyło się w jakimś sensie mm, Bardziej świadomie, to znaczy nie było tego biegu, był jakiś tam bieg.
Mam, mam fragmencik konkretny. To była inna intensywność od dzisiejszej. Niech pan spojrzy wokół. Wszyscy wyglądają, jakby się spóźnili. Nie chodzą, tylko biegają. A myśmy żyli intensywnie wolno.
Intensywnie wolno, tak. Chociaż y, te bardzo dużo pracowali też, bo z tego, co pani Barbara też w tej książce mówi, to się do nocy pracowało, prawda? To gdzieś i był próba w teatrze, potem, e, potem radio, potem znowu próba, potem spektakl, potem wieczorem jeszcze oni właśnie te kabarety wszystkie pod egidą i tak dalej, to były kabarety, które grały późno wieczorem gdzieś, prawda? Po dwudziesta druga, dwudziesta trzecia do nocy. Więc domyślam się, że też nie było łatwo sobie życie zorganizować wtedy, ale jakoś ludzie byli razem chyba bliżej, bliżej siebie. Były jakieś środowiska, których dzisiaj nie ma. E, prawda, musimy umówić się na kawę, to jest jakiś stały w ogóle, spotkać się na kawę, czy umówić się na kawę, to jest taki stały motyw wszystkich naszych spo- <laughs> spotkań i
Albo jakie projekty ktoś robi. To teraz takie modne słowo, tak?
tak, tak, projekty, wszyscy robią jakieś projekty, mają deadline'y i no, ja lubię deadline'y, bo można się zmobilizować <laughs> trochę, trochę sobie narzucić wtedy, jakoś rozłożyć, e, rozłożyć w czasie.
I deadline'y mają.
Ale no też e, e, o północy w Paryżu Woody'ego Allena. Zawsze jest e, lepsza ta epoka, która minęła <laughs> od tej, w której żyjemy, prawda?
To wróćmy do, bo to tak mi się skojarzyło z epoką, że dzieciństwo czasem nam się wydaje jakąś odległą epoką. Uświadomiłeś mi, że tak naprawdę od dzieciństwa przesiąkaliśmy głosem pani Barbary. Co to za bajka? Bo w moim domu ja sobie przypomniałam dokładnie nawet okładkę winylowej płyty z panią Barbarą, tylko zapomniałam po drodze.
Tak dużo tych winyli, winyli nie było, więc jest szansa, żeśmy się na tym samym wychowywali, ale rzeczywiście Czerwony Kapturek z Ireną Kwiatkowską, z, z Władysławem Hańczą i z Krafftówną właśnie Kapturkiem. E, no to była bajka, wiesz, którą ja miałem totalnie w domu z siostrą zgraną. Myśmy na pamięć.
Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra, czerwony kapturek, to ja właśnie ja, tak.
To właśnie, to ja właśnie ja, tak. Ni, ni mruczek, ni burek. Yy,
Mam warkoczyk, no jak to, bo coś tam, loczek był.
no, ja nie zaśpiewam.
Tak, ja też nie, ale pani Barbara nawet się nie, myślę, że nie będziemy podejmować, bo to bezkonkurencyjne było wykonanie.
<laughs> Ale wiesz, ja sobie nie uświadamiałem, że to Krafftówna, już znaliśmy się parę lat. I nagle, wiesz, na YouTubie zobaczyłem tego czerwonego kapturka, ten właśnie okładkę winyla. Pomyślałem sobie, w ogóle zobaczę, czy ja te, pamiętam tę bajkę z dzieciństwa i zacząłem tego słuchać i nagle słyszę Krafftówna. Mówię, jak to? To ja całe dzieciństwo <laughs> słuchałem Krafftówny i o tym nie wiedziałem. Oczywiście zadzwoniłem natychmiast. Mówię, pani Barbaro, pani dzieciństwo spędzała ze mną. E, zresztą to nie tylko moje było odkrycie, bo potem jeszcze wiele osób mi mówiło, e, między innymi właśnie Bożena Stachura, aktorka, moja koleżanka, która e, też jak usłyszała po latach, że to Barbara Krafftówna, natychmiast nawiązała z nią kontakt i się zaprzyjaźniły <laughs> z wdzięczności za kapturka.